Proszę kliknąć subskrypcję, lajka.
Elo! Tego pana już znacie na pewno w poprzednim odcinku. Mnie jest na sto procent znacie. No to dam mu powiedzieć.
I mnie też.
To dam, dam mu dokończyć to, coś mówił, mów dalej.
Dzień dobry, kliknijcie suba i lajka, i lajka co?
I teraz będzie karabin.
Co?
Kryj się pod drzewo, Błażej! Ty też. Tyn, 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 tyn.
Eee, on tu idzie. Dobra, widzowie, widzowie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, bo to nas motywuje do odcinku. Pamiętajcie. Dzisiaj zobaczymy, czy kamerzysta dogoni nas. Ej, czekaj, daj, zrób cięcie, zrób cięcie. Teraz ja, teraz ja tutaj przejąłem. Kamerzysta nas goni. Kamerzysta wziął na mnie.
Wziął, wziął. Pokaż widzom. Lajka! Suba w górę!
Stop! To tutaj się na, na razie odpocząć się. Między długo tak być. Mamy. Mamy, no właśnie. I już uciekamy.
Nie, może to nie rzucam.
Ja. Muszę... O nie. Nie! Dobra. Kamerzysta nas jednak nie dogonił.
Kliknijcie, lajka i w górę.
Uciekaj!
O Boże! O.
Wracam, to był problem. Dobra. Kamerzysta nas dogonił. Dobra, to. Kamerzysta nas dogonił. Już? Niestety polegliśmy, to dobra. Powiedzmy, co dzisiaj robimy?
Błażej się wdrap... będzie Spidermanem. Wdrapie się na drzewo.
Ej, ej, ale pokazałeś, wiesz co? Rejestrację samochodu.
Dobra, em, tu później sprawdzimy. Dobra, em, tak, widzowie, dzisiaj...
Wytnij się.
Tablicę here.
Dobra, dzi, dobra, dzisiaj, widzowie, zabawimy się w malutkiego chowanego. Kamerzysta, daj telefon. Będziemy się chować wszędzie, na dworzu, w środku, wszędzie. I ca- cel kamerzysty nas znaleźć.
Siema widzowie, ja jestem Gabryś, Błażej i
I ja.
Tutaj jest, tutaj to mi zadał kamerzysta, ten co teraz kamerzystuje zadanie i matematyczny dostałem.
Wiktor.
F, czyli jedynka.
No, ale to było dziesiątka.
Trzeba wytnąć.
Patrz. F! F, T!
Dobra, widzowie, um, tak. Dobra, to no jednak w dzisiejszym odcinku to na tyle, to cześć!